znaczy live'a od Rajda, ale Adacho, czyli Adaś, ten, ten ziomek od Dragon Balla, ma live'a i sobie na niego wejdziemy i zrobimy miłego rajdzika. Wysyłam wam link najpierw do live'a, jeszcze nic nie piszcie, tylko powiedzcie mi, czy ten link działa, czy on wam się w ogóle pokazuje.
Szafa gra.
Tutaj pa...
No jak z mojego konta wrzucisz, to raczej się na pewno pokażę.
Okej. Okay. Bartosz Dobrowolski, zamawiam klasyczną chińską bajkę. E, Co to jest? C D A, muszę szybko zobaczyć.
Czy że Dragon Ball?
To jest Myszorki na prerii. What the fuck, nigdy go nie słyszę. Nigdy, nigdy nie, nie wiem, co to jest. Okej, okej, dobra. E, okej, guys, napiszę, czy wam się link pokazał, bo jestem ciekawy. Siema, siema, ale nie o to na razie pytam. Yo, tak, macie linka, tak? Dobra, to wysłałem wam jeszcze raz tego, tego linka, żebyście y, zapamiętali go. I teraz tak, wchodzicie sobie na ten link. A może wezmę to w ten sposób. Dobra. Ok, jeszcze raz wam wyślę. Wchodzicie w ten link i piszecie taki tekst, który wam na czacie wysyłam. E, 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 dobra. Ten, ten tekst napiszcie na, na, na mój znak. Na mój znak napiszę ten tekst i Adasiu zrozumie. Także wchodzimy sobie do niego na live'a.
Jestem pod wrażeniem, że nie omijasz czatu.
Dobra.
Czytasz w miarę możliwości z, yy, za koleją i dla...
I guys, trzy. Dobra, trzy, cztery. Skopiujcie sobie i, i lecimy. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. To jest ankieta.
Ankietę zrobię.
Dobra.
A, pierwszy. Czy...
<laughs>
Czy, czy Goku, czy Goku i Vegetę, czy Vegetę, czy Goku? <laughs> W sensie Kaiokena, małpę, małpy, czy
Dobry rajd.
No, no, no czat, troszeczkę chujowy ten.
Samonowałeś?
A no tak, bo on jest ma sub only przecież.
Co tam? Tam dobrze, a tu?
My jesteśmy debilami.
Niech Akira wyjaśni,
Ja pierdolę, zapomniałem.
<laughs> Ja pierdolę.
Boże.
warto robić super atak do piętnastego, dwudziestego piątego poziomu?
Trzeba być dwadzieścia minut subem Adacho, żeby móc pisać do niego na streamu.
Zależy jakiej karty. To, to, to nie ma zasady.
Ja pierdolę, jestem debilem.
Desperadosikiem. A jak?
No to kurwa dobry rajd. Trzy osoby.
Ja pierdolę.
Zajebiste.
Cztery.
Dawaj jeszcze z Fuzjona
<laughs> Ale zjebałem.
Była popularna swego czasu, ale powoli schodzi.
wyślij mu.
Ale zjebałem.
<laughs> O Boże. Ale nie ogarnąłem.
Tak myślałem. Jak sądzicie, czy Gohan będzie miał jeszcze jakieś pięć minut, gdzie się przyda jego nowa forma, czy raczej w odstawkę idzie?
Boże.
Kto w ogóle to zauważy?
Oby miał! Jan Fala, dzięki za suba.
Zauważę, jak przewinie czat.
Kiedyś lampę z lawą. Nie, mój kolega miał, ale też, też marzyłem o niej, bo jest świetna.
Ja.
A jak już kupiłem, to się zawiodłem.
Ja pierdolę.
O, dlaczego? Co sądzisz o Panci? W ogóle, o kurwa, co się dzieje? Ga- Gunter, dzięki za suba.
Ja pierdolę.
Jeszcze ominąłem.
Dobra, ja chyba muszę, muszę mu chyba donata zaraz wysłać, żeby wbił do nas, bo muszę mu powiedzieć to.
Jeszcze suba ominąłem. Emanuel? M W N.
Jezu, Paweł. You have only one
Boże.
M W N.
job.
Dobra, spamujcie mu subskrypcjami.
Że pan? Eee, <laughs> mocna, ale szkoda, że to pan.
<laughs>
Spam subów.
Chłopie, jak odpalisz streama z Doty dwa, wrzucam stówkę na schronisko dla zwierząt przez to, że grasz w Lola, zwierzaki głodują. <laughs> Ale to przepraszam, to jest uzależnienie, nic na to nie poradzę.
Dobra, czekajcie, wyślę mu donata.
Powinieneś yy, mnie wspierać, a nie jebać. Tak? Tak.
<sighs> Fuzji, ty nie umiesz w rajdy.
Ej, Anka, zobacz! <laughs>
O, o, jest, jest.
E, co jest, kurwa? Czemu byście to napisali razem? Aj, oczywiście się kurwa... O Boże. O Boże, chłopaki tutaj się na mnie sprzymie... sprzymierzeli, sprzymierzeli do Betlejem. Ej, Anka, zobacz, to nie jest czasem pan Gogety, fan Gogety? Gecik, Gecik, nie daj się sprowokować, nie daj się manipulować. I co, słyszałeś tyle czasu, że Vegeta jest chujowy? I co wczoraj mówiłeś? Urósł we mnie.
Ale Vegeta, Vegeta jest chujowy.
Szacunek. Naprawdę fajna postać, jedna z moich ulubionych.
Nawet ja to wiem.
Więc nie daj się manipulować. Gogeta, kozak! Vegito! Też kozak, ale mniejszy. Nie będę hejterem. Jan Klimczak, dzięki za suba.
A, dobra, już.
Vegety nowego. No i klasa. Ryo Soba. O, szkoda, że nie Ryo Horikawa.
Do... Ta, Rio, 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 Rio Horikawa to jest ziomek ten.
A, dobra, dobra, widzę, że już tutaj więcej Pewnie Fuzi zaczął live'a, muszę aż zobaczyć.
Ziomek, który dubbinguje Vegetę.
O, od razu będzie ciekawie wyglądało to.
A, bo ty robisz tego live'a na kanale Nirwa, tak? To ja nie mam, nie wiem, jak ten kanał się nazywa.
Kurwa!
<laughs>
Eee, jedenaście złotych, kurwa! Wejdź na chwilę na Discorda do nas. Dobra.
Okej, zaraz przyjdzie Adaś.
Wejdź na chwilę na Discorda do nas X.
頑張れ、お前がナンバーワンだ。
Dobra, no, zaraz przyjdzie. Chyba. O, jest.
Co to za... Co to za...
Siema.
No siema Adaś, bośmy ogólnie odwa...
Zajebisty rajd.
żeśmy odwalili niezłe, niezłe gówno, bo chcieliśmy ci rajdzika zrobić, nie? I rozkazałem...
Ale u mnie trzeba, u mnie trzeba subować, o to chodzi.
Tak, wiem, wiem właśnie, właśnie wiem.
<laughs> Haha, wiem, wiem, wiem. To jest ochrona antyrajdowa. <laughs>
A, mieli, a miałem taki genialny plan, że każdy ci zaspami, ej Anka, zobacz, to nie jestem fan Gogety, a to tylko ja i Geci, kurde, może bo tylko my cię
Nie, no jeszcze dwie osoby
Nie,
subujemy.
były.
nie, jeszcze kilka osób napisało, to wspólni widzowie. Widzę, że tutaj Tiger Shark, Asteo, jakiś Honsterion kropka p l. Nie no, plan był dobry, ale ja tutaj mam zabezpieczenia. Jestem zawsze zabezpieczony jak Vegeta w zbroi.
A tfu! A tfu!
Tak, bo tu, tak, a tutaj Nir właśnie jeszcze jest przekonany, on jeszcze nie jest tutaj fanem Vegety.
No siema.
Tak.
Nir, siema, siema. To który był ten co, od bab, co, co mówi, że Dragon Ball to stare baby? To Marcin czy Nirw?
Marcin, Marcin.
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 Ja obejrzałem w życiu Dragon Balla trzy odcinki.
A zobaczę, a już
Dwa na live, jeden w domu z nudów.
klasycznego? Czy Zetkę, czy superkę?
Nie wiem, na live'ach to Fuzji puszczał, a tam to widziałem jakieś chyba... Chyba to była superka, bo Goku chciał z każdym walczyć i był debilem.
Eh, no to chyba superka. A widzę, że już live'a zaczęliście.
Tak, właśnie chcieliśmy od Rajda zacząć i genialny plan, a tu o, niestety coś nie poszło, nie? <laughs>
Dobra, no to to sobie oglądajcie. A co będziecie oglądać? A kreskóweczki. A co za, co za kreskóweczki oglądacie?
Kreskóweczki.
Jakie tytuły? Może coś znam.
Coś klasycznego, więc na pewno znasz. Nasze dzieciństwo, można powiedzieć.
Wacky Racer, Etki, Witch, Spa Spody, Spiderman, Król Szamanów, Scooby-Doo, Tytani,
Etki.
A, a gdzie to oglądacie?
Chojrak.
Na czym?
Na różnie, albo na YouTubie, albo na C D A, gdzie znajdziemy po prostu.
Dobra. No dobra. No dobra. To pójdę oglądać.
O Jezu, w gaciach znowu jesteś.
No jestem, kurwa, w gaciach idę
I kto to mówi, Paweł? I kto to mówi?
Mam, mam przepraszać, mam przepraszać za to, że po domu chodzę w gaciach? No, proszę cię, kurwa.
Nas nie, ale YouTube'a już raczej tak.
Nie, ja zapytałem, czy komuś to przeszkadza. Nikomu nie przeszkadzało. Chodzenie, przepraszanie za to, że się chodzi w gaciach po swoim domu, to jest tak, takie przepraszanie za bekanie przy piciu piwa. No, to jest naturalne.
No dobrze, z tym się, <clears throat> z tym się mogę zgodzić. Niech, niech ci będzie.
Muszę sobie pójść po piwo do kuchni.
No, no dobrze, chłopaki, no to sobie oglądajcie, jakby coś.
Jasne, jasne.
A wy, ja, ja wam nie będę robił rajda.
Jo.
Ja jestem kulturalny, nie będę wam przeszkadzał, tak jakby chcieliście mi przeszkodzić.
<laughs> Oczywiście, oczywiście, Adasiu.
Prosta sprawa. Nie, no żartuję, żartuję.
Najpierw znajdź kanał, od tego pogadamy.
Do... Już, już na Discordzie jest, przecież kurwa jest na upload kanale. Na, na Discordzie.
Brawo.
Do której będziecie siedzieć?
O, do późna pewnie, do późna.
Droga trzecia pewnie.
Pierwsza, druga pewnie.
No, coś, coś koło tego.
No dobra, to, to już dzisiaj się raczej nie słyszymy.
No, niestety nie, Adasiu.
Ja i tak, wy, wypiję dwa piwka i już będę w krainie Morfeusza pewnie.
A, no dobra, no, do, no, no dobra, Adasiu, dobra.
Także. <laughs>
Mało tych piw w takim razie. Ale to perły, więc coś może... A tam wie.
Ja, nie, nie, chodzi, nie chodzi o to, że będę pijany, tylko pójdę spać.
To, to trzeba więcej najpierw się napić, tak dobre pięć, żeby dobre były sny, takie przyjemne, typu... A zresztą sny Fuziego.
Nie, nie, już mi się śni W jedenaście. Ja nie chcę, żeby to się, mi się, nie chcę, żeby to się zmieniło.
<laughs>
Kurwa, Fuzi, to mi się dzisiaj W jedenaście, W jedenaście śniło. Jak ty jeszcze tego nie mówiłeś, to weź to powiedz.
Dobra, okej, jeszcze tego, tak, jeszcze tego nie mówiłem.
<laughs> To jest pojebane. To jest, to jest pojebane.
Tak. Um, to ja wam pokażę ten filmik może, bo żebyście zrozumieli. Bo okej, dzisiaj ogólnie mi się śniło W jedenaście, ale w dosyć ciekawym stylu. E, mianowicie, jak pewnie kojarzycie fani Dragon Balla na przykład e, Voice Actors.
O.
Um, jest, jest ten filmik taki, co sobie tutaj zrobili na premierę Dragon Balla Super Broliego w Japonii, gdzie aktorzy głosowi wychodzili po prostu na scenę i sobie tam gadali kwestie swoich postaci, prawda? To mi się śniło dokładnie to samo, od Radiant pięćdziesiąt złotych, dzięki za donate, zaraz przeczytam. E, śniło mi się dokładnie to samo i nagle, jak już się wszyscy Dragon Ballowi aktorzy skończyli, nagle powiedział speaker Anna Potaczek i wychodzi laska z W jedenaście, na ekranie się jej sceny z W jedenaście pokazują i, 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 i Anka Potaczek i, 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 i Anka, i Anka Potaczek wychodzi na ten dywan, tak jak tamci aktorzy, co nie? I robi, robi z rąk pistolety i, i mówi swoją kwestię. Puść ją, powiedziałam, puść ją. I cała widownia w ryj, każdy drze mordę, wiwaty na stojąco, no nie?
Co ty ćpasz?
Jak, jak się chłopaki zesrali ze śmiechu.
Dobre. Co on bierze?
Co on wie?
Co ty ćpasz?
Ja nic nie wiem.
Może, może zmień fajki po prostu.
Może to, może to, może to jest problem, że nic nie bierze.
Słuchaj, może tutaj my zagadamy do kumpla, kumpel ci da we wtorek jakiś dobry towar, to może nie będzie takich problemów.
Dobra, panowie, idę do siebie. Jeszcze raz miłego oglądania
Tak jest, tak jest.
Miłego.
Miłego, miło,
bajek Miłego rana.
Siema.
miłego, tak, tak, miłego gadania o chińskich bajeczkach w takim razie.
Tak.
No kurwa, trzeba od czego, trzeba od czegoś odpocząć, nie? Codziennie gadamy o, o chińskich bajeczkach, to dzisiaj dla odmiany pogadam sobie o Dragon Ballu.
Tak jest. Dobrze, dobrze.
No, na razie.
No to jedziemy, no to jedziemy tam, no na razie.
Gianna time.
Gdzie na, gdzie na time, tak jest.
Jana time.
Siema.
<laughs> Siema. Dobra, okej.
Co ty ćpasz, kurwa?
Nic, W jedenaście ćpam, dosłownie, ja ćpam po prostu W jedenaście. Dobra, przepraszam za to takie opóźnienie, miał być rajd, ale rajd nie wyszedł, to żeśmy zrobili w ten sposób. I teraz tak, szybkie dwa donaty. Czy wystarczy link na przeprosiny? To nie tak, ja się boję, to boję, że możesz ta tajne informacje załatwić zagrania się to dzienne. Dobra, boję się, ale w sensie do mnie. Tak, to są znowu te teczki, okej. E, I jeszcze tutaj było od Aviona dwadzieścia procent standardowo, zamiast dwa odcinki z, z dubbingiem tapety i windsurfing, oba z Gecikiem. Jeden z Fuzjonem, jeden z Adacho, jak się zgodzi. Oj, to raczej, raczej nie, raczej nie da rady. A jak, a, a jak nie, to z Nirwem.
Żadna szansa.
Okej, no to z Nirwem i z Patrykiem. Dobła.
Dopisuję.
Dobrze, to dopisz, a my w takim razie wreszcie możemy startować z tym streamem. Sorry tak długo, ale już wreszcie jesteśmy. Dobrze, więc tak, wejdę sobie tylko na, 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 na mm, listę zamówień. Ona jest tutaj w opisie. Dobra, to sobie ją wezmę. Czy Adacho to następca Rabo? Mm, nie, Adacho to następca Vegety. Eee, dobra.
Jedna dachu w takim razie.
<laughs> Dobra, okej.
Mm.
Tutaj sobie zaczynałem za trzysta złotych, są Transformersy. A nie, to jest przedłużony live, dobra, nieważne. Tu są staromodne zamówienia, bo dzisiaj też klasyki będą oczywiście. Eee, dobra, okej. Więc zaczniemy od czegoś, co my sobie wybierzemy, potem będzie ankieta time. Nie było jeszcze Witcha ani razu z tej listy. Ja bym sobie Witcha obejrzał, szczerze mówiąc. Dawno nie oglądaliśmy.
Lecimy.
Także najwyżej będzie skip.
Ale skip i tak jak będzie, to będzie potężny, bo jest trzysta złotych za trzy odcinki, więc jeden odcinek to jest...
Czyli dwieście, dwieście.
Tak, więc jeden, jeden skip to jest dwieście złotych, także pozdrawiam serdecznie tutaj każdego, kto by chciał mi Witcha skipnąć. Eee, na YouTubie znajdę? Chyba znajdę na YouTubie, zaraz zobaczymy. Witch, Witch. Ja to się cieszę, że jak wpisuję Witch, to nie wyskakują żadne pornosy od razu, to jest akurat bardzo dobre. Dobra, Witch, proszę bardzo. Witch, no, Witch po polsku. Nie umiem pisać.
To nie jest Jurna godzina jeszcze.
Eee,
Jurna to będą agentki albo jakieś inne hentaje.
jeszcze to nie jest tak. Tak, pamiętam, że rok temu skończyliśmy na chyba drugim odcinku.
Tak!
<laughs> Albo na trzecim, bo wiem, że było z kluczem.
Tak, znaczy, yy, pokaż drugi odcinek, bo ja już nie pamiętam. Weź go tak przeskipnij.
No drugi, drugi, drugi odcinek to było jak w tych lochach.
Tak, to było.
To było, więc jest klucz, ale z kluczem też chyba coś było. Tak, było, było, pamiętam to, że było, że robili mu...
Tak, bo go ubierali.
Tak, więc wszystkiego najlepszego Will w takim razie będzie. Dobra, to ustaw w takim razie, drogi kolego, Nirwie, dwie, dwie stówy i możemy zaczynać.
No już ustawione. Wszystko jest gotowe.
A, świetnie. No to Ikuzo w takim razie z Witchem.
Nie jestem tobą, który zasypia.
Ko, skipnę opening.
Najlepszego, Will.
Dobra.
Wody nie wzmacniają już moich sił. Życiowa moc tego miasta nie przetrwa wiecznie. Dlatego musimy odnaleźć moją siostrę. Minęło trzynaście lat. Kiedy ją zabrali, nie miała jeszcze imienia.
Sprawdzę, gdzie w ziemskim mieście przechowują rejestry urodzeń.
Dobrze. Znając wszystkich, którzy się tam urodzili, poznamy tych, którzy urodzili się gdzie indziej.
Głośniej mówicie, tak? Dobra, to ja, ja wam dam głośniej. A ja sobie lekko ściszę na słuchaweczkach. Daj tam mi chwilę. Dobra, powinno być git.
Kochanie, na pewno nie chcesz zaprosić chociaż dwudziestki najbliższych przyjaciół?
Kurwa, jakbym miał chociaż dwójkę najbliżej, to byłoby zajebiście.
Ty kurwo. <laughs>
<laughs> Żartuję.
Mamo, nawet chociaż dwudziestki.
No dobrze, solenizantko, ale pamiętaj, nieważne ile masz lat, dla mnie zawsze będziesz moją kochaną żabką.
Szafa gra.
Wysłałbym sto pięć złotych, żeby pojawił się znowu Fuzjon.
Dawaj, Dryland, dawaj, Dryland.
Ale boję się, że na pewno nie wybaczy. Jeżeli wybaczy, to dopiero...
Wybaczę ci, wybaczę ci. Pieniądze sprawiają, że wybaczam wszystko.
Powiem tak, Fuzjonka dwa K szesnaście na Witchu jeszcze nie było, był tylko w jednym, był tylko w jednym odcinku na parę sekund, jak on omawiał Witcha, dzień w którym, każdy wie co dalej było, ale na live'ie Fuzjonka dwa K szesnaście na Witchu jeszcze nie było.
No!
A.
A więc masz urodziny? W piątek. Obiecaj, że nie będzie żadnego przyjęcia niespodzianki. Och, uwielbiam takie imprezy! Och, to znaczy chciałam powiedzieć, że ich nienawidzę.
Gdyby Willy miała długie włosy, byłaby jeszcze bardziej dojebana.
No to prawda. Jakby miała coś takiego, jak tutaj było przed chwilą.
Och, to znaczy chciałam powiedzieć, że ich nienawidzę.
Z kucem.
A jakby miała takie, to no z kucem to już w ogóle.
O, o!
A! A! Ale to jeszcze nie ma Fuzionka dwa K szesnaście, także cicho.
<laughs>
A to jest, to jest Vegeta!
No!
To jest Vegeta!
I to jeszcze rudy z piegami.
<laughs> O!
No i jest dwa szesnaście.
O, dobra, jest, jest Fuzjon dwa K szesnaście, dobra, no to <laughs> siema.
Kotlet dziwnie smakuje. Pewnie dlatego był w śmietniku.
Ej, ej, kurwa, to my! <laughs> Dosłownie.
<laughs> Bez kitu, w sumie tak. <laughs> Głośniej daj jeszcze, no dobrze, jeszcze damy głośniej, proszę bardzo.
To ja, to ja podgłośnię, ja podgłośnię Discorda po prostu, to wiesz.
A, dobra, dobra, okej.
Okej.
Czy to w ogóle jest ugotowane?
Terani, to marchewka. Chyba nie myślisz, że cię ugryzie.
Zgadnijcie, kto ma urodziny w piątek.
Ja wiem, ja wiem! E, e, nie wiem.
Och, na miłość boską, to tylko groszek.
Will
He, czy to czyżby nawiązanie erotyczne było, bo najpierw wzięła Terani tą marchewkę, a potem groszek, wiecie, coś podłużnego i kulki. Hmm, ciekawe, co?
Okay.
Muszę o tym odcinek zrobić.
ma w piątek urodziny.
Urządzisz jej przyjęcie?
Nie, obiecałam jej, że nie. O, muszę ją ostrzec przed rybą. Jest jakaś podejrzana. Hej, Will! Moja mała żabko!
O kurwa.
<laughs>
Musimy zrobić imprezę.
Nie słyszałaś? Irma powiedziała, że nie może.
Irma nie może, ale my tak. Dzięki temu Irma dostanie to, co chce. Przyjęcie dla Will i dochowaną obietnicę.
Ale Will nie chce przyjęcia.
Wierz mi, kiedy zobaczy, jaką imprezę dla niej zrobię, zapomni, co mówiła. Hej, Lin, wybierz temat i zrób dekorację. Potrzebujemy tylko
A która z dziewczyn Fuzjonek ci się najbardziej podoba i dlaczego to Caleb? E, nie, nie, ja nie z tych, to nie, ja nie z tych, ja troszeczkę w inną stronę się bujam. Ja zawsze uwielbiałem Will, bo miała właśnie takie fajne czerwoniutkie włosy.
Pamiętaj dwa K szesnaście.
No, to, no tak, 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 no dwa K szesnaście, no to Will była zajebista, bo miała tego, czerwone, fajne włosy i to był dzień. <laughs> Nie, nawet tego nie powiem, nie, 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 nie przejdzie to przez gardło, ale to był pewien ciekawy dzień.
<laughs>
Kto oglądał Witch w środku nocy, jak leciało w T V, nawet jeszcze leciało jakoś o dwudziestej trzeciej. Ja oglądałem, ale powiem wam tak, ciężko się ogląda Witch jedną ręką.
miejsca.
O, może u ciebie?
Jest problem. Moja ostatnia impreza była taka wspaniała, że rodzice zabronili mi urządzać kolejnych, aż nie wyprowadzę się z domu.
Teraz w sumie powinno ci się Terani podobać, z jednej przyczyn. Terani? Dlaczego akurat Terani? Bo Terani to jest ta z niebieskimi włosami, ta kujonka, tak? No to why?
Może robi czarne.
A, bo, a, bo ona jest murzynką, no tak. No to Fuziony dwa K dwadzieścia pewnie powiedział, że fajna, fajna, ale Fuziony dwa K szesnaście dalej jest za Will, nie?
Kalebie.
Bo dalej ma w pamięci ten pamiętny dzień.
Zaraz
Ja pierdolę, jak, czekajcie, jak Adacho, ja, czekajcie, muszę zobaczyć, czy Adacho to ogląda.
To już? To już?
Jak, jak Adacho to ogląda, to się zapierdolę. Dobra, na szczęście nie. <laughs> Ja pierdolę, nikt nikt mu nie mówi.
się dowiesz, co to przyjęcie.
Wszyscy powiedzą za chwilę.
W Meridianie też są przyjęcia. Podczas Klanderfestu jemy całego wołu.
Tego nie ma w planie. Dziewczyny?
U?
Impreza w piątek, o piątej u Irmy, urodziny Will.
To niespodzianka.
Nie, nikt mu nic nie mówi, nikt mu nic nie mówi.
Nie mówcie Will ani Irmie.
Właśnie, ani Adacho.
Mówiłaś, że impreza jest u Irmy.
Dlatego to niespodzianka.
Hmm, ale słodziak.
Nawet nie będą piec wołu?
Kurwa, Vegeta.
Hej, dlaczego nie jesteśmy zaproszeni na tę waszą imprezę?
Bo nie zapraszam głąbów. Przepraszam. Głąby to Kaleb. Kaleb, głąby.
Miło mi poznać.
<laughs>
Jesteście rodziną?
Mm, chyba przyda mu się nauczka.
Kiedy Gecik przyjdzie? Jest, jest już Gecik. Gecik, przywitaj się.
No cały czas jestem.
Tak jest.
Pamiętacie ten horror z facetami w maskach?
Skąd weźmiemy tych facetów?
No kurwa, to jesteśmy my, dosłownie.
To są ci twardziele? Nie
Tylko czemu tak
Tak.
wytrzymaliby sekundy w
ten, który jest gecikiem, tak dużo mówi?
No, no. <laughs> Tak.
skultoriańskiej jaskini krzyku.
Ale co z Cornelią? Wszyscy byli zakochani w Cornelii. No ja nigdy nie lubiłem blondynek. Znaczy nie lubiłem.
Ona jest taka typowo bitch face.
No taka typowa bitch face, ale mimo wszystko chodzi o to, że ja nigdy nie lubiłem... Najmniej mi się, może nie tak, najmniej mi się podobają blondynki, o.
Kalebie, jesteś gościem w tym wymiarze.
Ale włosy ma dojebane.
Nie zachowuj się jak przywódca
No tak. Tylko że właśnie fryzurę ma najlepszą, jeśli chodzi o długość włosów i tak dalej, ale jeśli chodzi o sam kolor, to...
Bo to przeważnie, nie wiem, czy zauważyłeś, to w tych seriach to właśnie blondynki mają zawsze najlepszą.
No tak, no. Jakby Will miała takie, no to byłoby cudo, nie?
O!
A!
Druga noc!
rebelii.
Tak.
Jest śliczny, gdy się obraża.
Mam już temat imprezy.
E,